Hej ziomeczki, witam was w kolejnym odcineczku Let's Play MovieStarPlanet. Sk- yy, ja nazywam się Sweet Bunny i witam was w kolejnym odcinku. Yy, skończyliśmy na tym, że mieliśmy przebr- zrobić trolla mojej yy, super znajomej yy, i przebrać się za nią, nie wydając nawet grosza. Yy, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to zrobić, yy, wystarczy wejść na mój profil i na moim profilu będzie tam pora- jeden z poradników M S P. Yy, I tam będzie pokazane, jak to zrobić. Dobrze, to ja już tutaj... O. Okej. Okej. Yy, teraz nowy look. I ubierz. Sprawdzian z ortografii na Polaku by się przydał. Aha. Okej. Co mi? A, jej, dobra. To już ja, bo ja jestem taka mało czasem kumata. Ym, Okej, chyba mam jakiegoś strasznego laga, nie wiem, czy to widzicie. A nie, dobrze, jest dobrze. Okej. Dobrze, czyli możemy już wyjść. Ym, Okej. To możemy już stąd wyjść szybciutko. W ogóle piszcie w komentarzach, jak ym, wasze pomysły na odcinki, bo mi powoli się pomysły kończą. Y, a ja będę mm, z tych y, komentarzy, te komentarze będę przekładać na, y, ten, na serię, na odcinki z Let's Playa i takie różne. <laughs> Pozdrawiam was. Dobrze. Y, dobra. To to był taki, to było tak wstępnie. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie bardzo króciutki, ponieważ to miało być skończenie y, tamtego ostatniego odcinka z Let's Playa. A u mnie jest już godzina y, po ósmej, a ja jeszcze jutro mam sprawdzian z historii i musiałabym się troszeczkę pouczyć, więc myślę, że ten odcinek będzie, tak jak mówiłam, będzie bardzo króciutki.
Ym, jeszcze ym, chciałabym powtórzyć, że bardzo pozdrawiam y, EmoPiesek sto dwa. <laughs> Jest po prostu super. Y, I ty moje ciuchy nie zgapiaj. Klik dla widzów. Dobra. Ym... No, ładuj się, ładuj. Dobra, na, ten odcinek będzie bardzo króciutki, bo on będzie trwał około czterech minut, tak mniej więcej. I yy, chciałabym Wam jeszcze raz pozdrowić te wszystkie osoby, które yy, tutaj Was yy, przywitały, pozdrawiały. Ym, I zapraszam Was do następnego let's playa, ponieważ, ponieważ to nie koniec. Ym, yy, chciałabym, aby pod tym filmem było więcej niż piętnaście y, łapek w górę, to wtedy robię nową, y, ten, y, nową serię z MovieStarPlanet. I będzie, mm, <laughs> tak jak było w poprzednio, nie powiem jeszcze, co to będzie za seria, ale, ale jeżeli będzie ponad piętnaście łapek w górę, to robię nową serię. Dobrze, to widzimy się w kolejnym let's playu i cześć!